Hej, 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 witam was w kolejnym odcinku School of Dragons. Dzisiaj zaczynamy przy stoiku wielkim, albo słoiku wielkim, czy wielgachnym, jak to tam w książeczce jest. Słoik, powiedz coś ciekawego. Aha, nic nie powiesz, bo wyłączyłem ci dźwięki. No tak. Pyk, pyk, pyk. I co? No to zaczynamy dalszą przygodę z zadaniami w School of Dragons. Myślę, że od stoika. Pokaż, co tutaj masz. Może prezent dla czkawki, myślę. Aha, musimy porozmawiać z Goberem Pyskaczem. Dobrze.
I want to give my boy the...
Tak, wiem, że chcesz dać swojemu synowi specjalny prezent, więc musimy pośmigać do... Nie do pleśniaka. Jezu, co ja chciałem powiedzieć. Do pyskacza. Pyskacz. Aha, wojenny topór.
I'm proud to be a Viking.
Dobrze. I co byś nam...
Let's get started.
Aha, 2, 2, 2, 2, 2, dwie części. Speak to Master. A jego tutaj nie ma. Aha, czyli musimy udać się do szkoły. Ja myślę, że szybko przelecimy tutaj na łódź. No, biorąc pod uwagę to, że czkawka nie bardzo umie machać toporem, ani nic, no to to jest ciekawy prezent. Pewnie powiecie, pewnie zastanowicie się, no przecież Czkawka jest dorosły, owszem, ale te questy były kiedyś, kiedy Czkawka był mały. Także no, nie bardzo ani umie machać toporem, ani rzucać, ani nic, zgodnie z tym, co mówił kiedyś Pyskacz.
Well met. I am the headmaster.
Podczas jazdy. Find the blade at the house. Co to jest blade? Coś tu będzie blade.
Please help me out.
Hej. Tak, wiem, że to jest twój dom. Co tu jest? Aha, czyli to jest topór po prostu, ta metalowa część topora. Dobrze, teraz musimy porozmawiać z Felgą.
You did a great job.
<laughs> Dobrze.
You can do...
No, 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 no. Leć, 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 leć. Nie jesteś głodny gdzie przypadkiem? 28, no w sumie, aha, czyli musimy udać się do Lookout, bo tam jest ta nasza Felga. No to i każdy chce coś ode mnie. Co chcesz, Felgo? Co nam dasz? Co nam dasz? Trzonek. Drewniany trzonek. Dobrze. I teraz musimy wrócić do pyskacza. Myślę, że skorzystamy z usług taksy i wrócimy się szybciutko do Berk.
Get over here.
Jest, chmury. Błąd. Fajny błąd. Czasami właśnie, no czasami, no kiedyś trwał on dłużej, można było sobie patrzeć, jak chmury tutaj takie fajne, ruchome latają, no, bo one są dostępne tylko tutaj widać, tak. A później było także w lokalizacjach. No i już jesteśmy w Berk. Pyk.
Ton, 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 ton. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze. Chodź, smok. No tobie na twoim grzbiecie będzie szybciej. Pyk. Aha, będzie szybciej. O ile nie utoniemy w teksturach.
Thanks.
Haha. Tak, chcemy dać, chcemy. A, 6 tych kolb kukurydzy. Ciekawe, czy w ogóle mamy odblokowane kolby kukurydzy. Który to będzie poziom? No, pokaż się. Produce. Peppermint. Tin, tin, tin. A gdzie są korny? O, tutaj korny jest. Ile było? 6. Dobrze, że są gemsy, to można szybciutko sobie pozwolić na ekskluzywne zakupy.
Thanks, wee lass. I'm right chuffed.
Po co w ogóle ci było też 6 tych...
Think you can handle it? I have a task.
Aha. Aha. Dobrze. A, chyba dostaliśmy topór. Więc teraz powinniśmy udać się do stoika.
I'm counting on you.
Otrzymujesz, wodzu, ten oto piękny topór. Aha, i teraz musimy przekazać ten topór bojowy czkawce.
Oh, thanks.
Łapaj.
Doesn't it feel great when we fly through the clouds? Berk is rough around the edges, but I wouldn't live anywhere else.
Ej, jak chcę ci wręczyć topór, koleś. A, w końcu, załapał. I dostajemy, dostajemy pieniądze. Dostajemy dużo pieniędzy. A co by zrobić tak? Mój Mateuszek ma 14 poziom, ale ja mam tutaj nowego smoczka. Kupiłem go sobie jakiś czas temu. Nie bardzo miałem okazję spróbować nabić mu level. No widzę, że się to będzie długo ładowało. Ursinia. Czyli to jest po prostu mój mały Whispering Dead. O, widać. Na poprzednim koncie robiłem sobie questy z Iceland Iceland i dostałem właśnie te kamienie, które pozwalają nam właśnie jeden. A, tutaj od razu do latającego Fly Mode, tak. To fajnie. I dostaliśmy kamienie, które po prostu przyspieszają nam rośnięcie smoka. I Ursinia. Dajmy Make Active Dragon. Ciekawe, czy lata. Dobrze? Lata? Lata. Czyli jednak fajnie. I co teraz? Czyli skończyliśmy jednego questa. Był to od stoika, więc myślę, że...
I have a task for you.
Chodź tutaj, pyskacz. Poszukajmy... O, tego, baryłki z bronią.
I have a task for you.
Tak, tak, fajnie, że masz pytanie. Ona będzie we wodzie? Chyba tak, właśnie. Będzie tam pod wodospadem, z tego co pamiętam. Chodź, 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 chodź. Czy będzie pływała we wodzie? A, tu, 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 coś tu. Jest tutaj.
That's it. Think you could...
Tak, twoja. Dobrze, i musimy teraz porozmawiać z Astrid. Ciekawe dlaczego. O baryłce z bronią. Czyżby chciał zrobić zamach? Pyskacz? Na władzę. Tu, tu, tu. O Jestuś. Lećmy, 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 lećmy. Już z takim lataniem to szybko nie zrobimy tego zadania. Co byś nam chciała Astrid powiedzieć?
Great! Can you manage it for me?
Może byś nam coś chciała dać. Czyli nic ciekawego w sumie niewiele zrozumiałem z tego, co ona chciała tutaj mi przekazać, także śmigamy do stoika. Tu, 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 siadaj. Co byś chciał nam stoiku powiedzieć?
Hello there.
Ciekawego. Tak, że powiedział, że zniknęły bardzo niebezpieczne narzędzia.
I'm counting on you.
Aha, i musimy co? Search for the dangerous barrels in Berk. Czyli musimy znaleźć po prostu niebezpieczną baryłkę? Baryłkę musimy znaleźć niebezpieczną?
Yeah,
Aha, czyli te. Aha, bo to jest misja z tym, ze statkiem berserków. Shoot the barrels, dobrze. Gdzie one się pojawiły? Gdzie one znikły? Statek berserków. Nie berserków, źle mówię, łupieżców. Całkiem fajne. Ciu, tu, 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 tu. Czekaj, zatrzymamy się. Zrobimy sobie screenshota. Dobrze, zadziałało. Ale gdzie są te baryłki? Ja bym chciał postrzelać. Jakiś Bóg? No nie wierzę. No nie chcę. No nie ma. No i nie mogę ich znaleźć w ogóle.
Może oblecimy wokół. Ale ja pamiętam, że one były gdzieś tutaj. Jakiś fajny bóg się wkradł. No super po prostu. Gdzie to będzie? Gdzie to ono może być? Ciekawe, a może już są... Nie no, nie ma ich nigdzie. No niech cię, kurde, blade. Normalnie, bo to nie powiem brzydko, z tymi bugami w tej grze to normalnie śmieszne. Może tutaj są gdzieś właśnie pod. Nie ma. No nie ma. No normalnie nie ma. No to cóż, no nie ma beczek, także myślę, że trzeba będzie wziąć innego questa. Może się odblokują te beczki kiedyś, chociaż wysoce powątpiewam w tą możliwość. Dobrze, no to cóż. No to jeszcze oblecimy tą wyspę wokół, no ale to wątpię, żeby cokolwiek dało. Bo beczki powinny być tutaj. No się pojawiły na chwilę, no ale... Dobrze, może jak zmienimy lokalizację parę razy, to się pojawią. Weźmiemy sobie nowego questika, nowe zadanie. I będzie to Enedu Erike Fake od śledziaka. Niechaj będzie, chodź tu.
Urgent matter right here.
Dobrze. Spotkajmy Felgę w Berk, dobra. Aha, że czyżby zmiana pogody? Nie doczytałem, czy zmiana pogody nadchodzi? Coś to było z pogodą. Szybciej się ładuj. Właśnie denerwujące to ładowanie, bo oni nie mogą stworzyć takiej jednej, całej, rozległej lokalizacji. Tak jak na przykład, nie wiem, w Skyrimie, czy po prostu w Wieśku. A, nie tutaj, źle mówię. Źle idę. Można w sumie też przypuszczam, że mają ograniczenia i budżetowe, i możliwości. Aha, miałem spotkać ją w Berg, a nie w School. No jasna paka.
No, usiądź. Czyżby wiadro przepowiadał zmianę pogody? Aha. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, musimy teraz polecieć do domku Goty i pewnie będziemy sprawdzać chmury i później będziemy zgadywać, jakie chmury widzimy. O, właśnie, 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 teraz widać takie mleko następuje i będzie za chwilę ekran ładowania. Chodź, no, leć w górę. Czy nie? A, nie, jest jednak ekran ładowania. Oczywiście musi to chwilę potrwać, bo jakbyś to inaczej, bo to jest SOD. Szybciej, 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 szybciej. Dobrze, wytniemy to. Nie będziemy tego pokazywać, tylko od razu skoczymy. O, słyszę wiatr. O, słyszę wiatr. Świetna robota. Typy chmur. Tak myślałem właśnie, że będziemy zgadywać, jakie typy chmur widzimy. Do góry. Jak myślicie, jaki to będzie typ chmur? Kto się uczył dobrze geografii, powinien wiedzieć. Ja już nie pamiętam. Usiądźmy. Aha, musimy na rufie. No chodź, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobrze. Fajne. Aha, musimy wrócić i teraz powiedzieć, jakie chmury widzimy. No nie wiem, co to mogą być za chmury. Prawdopodobnie będziemy strzelać. No fajnie to wygląda, wszystko takie spowite mgłą. O, i chmury to się nawet ruszają. Dość niesamowite. Dobra, lecimy na dół, żeby powiedzieć, żeby strzelać, jakie to są chmury, jakie to będą nazwy. A, słyszę młotki. Berk się coś kuje, pewnie broń na łupieżców. Ton, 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 ton. Cirrus Cloud. A, jak ona jest fajnie ubrana. Które widzieliśmy? No, widzieliśmy te.
Aha, teraz musimy porozmawiać ze śledzikiem, czyli zapewne jakąś naukową teorię strzeli, której oczywiście i tak nie zrozumie. Zmiany w pogodzie. A i co, teraz musimy użyć znowu teleskopu, żeby to sprawdzić? Nie, nie. Myślałem, że musimy użyć. Dobra, shut the balance with Ursinia. Dobrze, może odblokowało się to już, może już się pojawiły. Są, są, są!
Oh, you are the best.
No, udało się. A i statek łupieżców ucieka. Odpływa? Ciekawe, czy odpływa? Może chwilą się ruszył. Ruszył. Ciekawe, czy daleko odpłynie.
Listen to me.
Bo zaraz zniknie. Chciałbym to zobaczyć jeszcze, czy on będzie płynął, czy on po prostu zniknie sobie od tak. Usiądź. Hop, hop. I tutaj pyk. Powiedz nam coś, stoiku. Wielgachny. Tak, tak, wiedziałem, że to wyrzutkowie będą. I, aha, współpraca z berserkami, no fajnie. Wiem, że fajna robota, wiem, że dobra robota. Dostaliśmy dużo tych. I statek zniknął, no szkoda. Chciałem zobaczyć, czy po prostu znika od tak sobie, czy odpłynie, ale widać, że zniknął sobie od tak.
I knew I could leave it to you.
Dobrze, to ja myślę, że do Astrid jeszcze skoczymy jedną. Time to four together. Aha, musimy wręcić 6 jajek od razu. No dobrze. Aha, nie mamy. Nie mamy jajek. Czyli musimy jajka zakupić. Tom, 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 tom.
Come on, put your back into it.
Produce. Gdzie jest turtle eggs, to nie te. Chicken eggs. Ile to było? 6?
What a beautiful day.
Czy 12 gemsów? Tyk, tyk. Dobrze. Proszę bardzo. Proszę. Sekretny przepis, ale co? 6 główek? Znowu tych? Kapusty? Jasne, przecież no, że okradną wszystkich pieniędzy, jakie są. No dobrze. Damy produkcję. I tak przypuszczam, że trzeba będzie niedługo na farmę zajrzeć. Pyk.
Thank you.
Kabagę. Ile było? 6?
Yeah, you're the Can you manage it for me?
Nie wiem, to był przepis na jaktok? Nie, chyba nie. Gdzieś tam były jakieś jajka wtedy. Tak, 6 główek.
What a beautiful day.
Aha. Sekretne składniki i on the school beach, beach, beach. Musimy znaleźć jeszcze jeden ten tajemny składnik, bo pisze, że to są sekretne składniki. Taki ładny Stormfly.
Thank you. I have to admit, help me out.
Co to będzie? A, chciałbym to obejrzeć. Nie wiem, co to jest, ale to ma być podobno jakiś sekretny składnik. No i musimy teraz wrócić do Astrid, czyli przypuszczam, że musimy wrócić z powrotem do Berk. Czy ona tutaj jest? A dlaczego musimy akurat do Lookout? Nie. A tutaj był jak? Skąd tutaj się wziął jak? To też chyba musi być jakiś bug, jak nie wiem co.
I knew you had it in. Talk to me.
A bo to będzie do misji ten jak. Dobrze, lecimy. Szybko skoczymy sobie do Berk. Myślę, że to będzie ostatnia misja, którą zrobimy. Chodź tu. Dobrze, wracamy do Astrid. Jeśli to będzie ostatnia misja, to chciałbym coś tutaj dodać od siebie, ponieważ się pojawiło kilka fajnych, ciekawych informacji odnośnie Rise to the Edge. Pojawiły się... Proszę, proszę, thank you. Smok, co ty zjadłeś, że padasz? A jak się pięknie zwinął. Jaki piękny. Aha, no i tak, to był tajemny przepis na jak, no, który zapewne będzie wszystkim... O właśnie, tak myślałem, będzie wszystkim przepysznie smakował. Chodź tu.
Thank you.
Dobrze, aha.
Hope this helps you.
No, cieszę się, cieszę się. Ale ja nie chcę do tego, do Bulleye Lagoon, tylko...
I'm counting on you. What a be...
Dobrze, i tak, mówiąc odnośnie Rise to the Edge, czyli po prostu pojawiły się dwa nowe wywiady z twórcami, do których niektórzy jeszcze nie dotarli i będą się z tego powodu bardzo mądrzyć. Więc, aha, do headery. Więc pojawiło się kilka fajnych, ciekawych informacji. Między innymi pierwsza to jest taka, że pojawi się jeden taki fajny smok zwany Lycan Wing. Będzie to smok, Lycan to jest z greckiego coś tam wilkołak, to Lycan coś tam, coś tam.
That's awesome. Make it
To jest z greckiego wilkołak.
Nah, I'm good, dude.
I po prostu będzie to smok, który ugryzie mieczyka i mieczyk będzie myślał, że właśnie ten smok będzie miał takie właściwości, no nie właściwości, tylko po prostu takie umiejętności, że mieczyk będzie myślał, że zmienia się smoka i zamknie się, tylko już tego nie zrozumiałem, czy z kurczakiem wielkanocnym, czy w jajku z kurczakiem wielkanocnym.
Thanks. Ugh, I want.
Tak czy inaczej będzie myślał, że przemienia się smoka i będzie chciał się odseparować od reszty smoczych jeźdźców. Druga sprawa, będzie śledzik. Śledzik będzie miał dziewczynę, ale tutaj będzie ciekawostka, tą dziewczyną nie będzie szpadka, to nie będzie żadna miłość do szpadki, tylko to będzie całkowicie osoba spoza grona smoczych jeźdźców, tylko także przypuszczam, że być może to będzie, znaczy Hedera na pewno nie, bo Hedera jest też zapowiedziana jako powrót Rise to the Edge, ale to może być osoba z plemienia, do którego tam smocze jeźdźcy w trzecim sezonie się spotkają. To jest całkiem możliwe i myślę, że też tak będzie.
That doesn't sound right.
Co prawda to są tylko moje przypuszczenia, no
Hey, got a moment to talk? I could really use...
ale być może prawdziwe. Co jeszcze? No w sumie z tych wywiadów to tak mało, mało można było dosłuchać się, dosłyszeć. Między innymi będzie, no oprócz tego, że będzie pokazane
Oh. No. Oh, that...
Talk to me.
i zakończyliśmy się tak, i dostaliśmy pieniądze, tak, duże pieniądze. I ten, aha, i zgubiłem moją myśl. No i właśnie będzie pokazane jeszcze te podstawy budowy stroju do latania, wiadomo, tam będzie pokazane tresowanie i marudy i czaszkochrupa, który zastąpił Tornado jako smoka Stoika Wielkiego, którego tutaj mamy na ekraniku. Co jeszcze? No powiedzieli, że Deathsong, czyli ten już dobrze znany smok i te grafiki, które się wiele razy pojawiły, będzie to smok bazowany na syrenach morskich i prawdopodobnie będzie to smok klasy wodnej.
I have to admit, you're pretty amazing.
Znaczy, no, twórcy tak nie powiedzieli tego wprost, no ale prawdopodobnie będzie to smok klasy wodnej. Jeśli chodzi o ciekawostki, to myślę, że to jest tyle jak na razie. Następne będę przekazywał z następnymi filmikami, jak mniej więcej coś zrozumiemy z tych wywiadów z twórcami, no bo oni mówią po <laughs> American English, także <laughs> ciężko to troszeczkę zrozumieć, mają tam swoje różne słowa, no ale będziemy starać się zrozumieć i przekazać wam, co mówią. Także cały czas jeszcze czatujemy. Nie pojawiły się jak na razie żadne filmy z WonderCon, które by pokazywały te krótkie klipy, które były prezentowane. No wielka szkoda.
No ale cóż możemy powiedzieć, no nic nie możemy powiedzieć. Chcielibyśmy to zobaczyć, ale nie ma niestety takiej możliwości jak na razie. Także to by było tyle w tym odcinku, także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.